Uwaga, w mapce, którą zaraz zobaczycie, są jumpscary, więc jeżeli nie lubicie jumpscarów i lub po prostu się ich boicie, to nie oglądajcie tego filmu dalej. A więc cześć, dawno nie było ostatniego, znaczy, co? Dawno nie było takiego normalnego odcinka, więc dzisiaj zagramy sobie horrorek. Ostatni horrorek dosyć fajnie się przyjął, więc dobra, to jest polski horrorek jak coś. I dobra, ustawiłam wszystko, mamy tu... Ha. O, fajnie, no, otworzyłam ekwipunek, ale dobra. Mam y, tutaj wpakowaną y, tekstur pack. Mam wpakowanego teksturpaka, takiego jakiego trzeba. I co? Aha, jeszcze wam fabułkę przeczytam. Nazywasz się Tony, siedemnaście lat. Idziesz w odwiedziny do swojej dziewczyny Lili. Lili ma ponoć jakieś problemy z psychiką. Tony o tym wie, ale dotychczas się tym nie przejmował. Godzina około dwudziesta. Zostajesz tylko pusty dom. Wchodzisz do środka. No dobrze, jestem bardzo ciekawa, co tam było. Jestem bardzo ciekawa. Ile razy wrzasnę? Jak ktoś to policzy, to proszę mi napisać w komentarzu. I później nie będę miała czasu, więc teraz szybko zasubskrybujcie ten kanał, proszę. Uff, bo chcę do końca maja wbić dwieście subskrypcji. W sumie fajnie by było, nie? Aha, i jeszcze autor mapy to jest yy, mister player kropka p l. Jakby coś, to link do mapki będzie oczywiście w opisie. I chyba możemy zacząć. Okay. O nie, ja właśnie nacisnęłam ten guzik śmierci. No dobra. Jest Minecraftowa mapa. Horror. No dobra. Jakby coś, to sobie specjalnie ciemność zmniejszyłam na taką dobrą, bo miałam trochę podkręconą gammę i się boję gdziekolwiek iść po ostatnich drzwiach. A? Mogę to otworzyć? Aha, mam, na pewno, mam chyba na pewno Game Moda dwa. Nie chcę tam iść, ale trzeba. Ile tu krwi! No, całkiem sporo. Wychodzę. Yy, tam... Okej. Łóżko. To, to źle świadczy. Guzik? Och. Wiem, że to może i głupi pomysł, że zdrzemnąć się w domu pełnym krwi, ale jestem strasznie zmęczony. Mm? Serio? No dobra. To będzie na pewno zły pomysł. To jest zły pomysł. Nie, to nie był zły pomysł. Chyba.
Co się stało? Ja idę tyłem? Nie chcę nic. No dobra, no i przebiegnę szybko. Okej. Szybko się przebiegłam i... Tam są te otwarte drzwi. Ja myślałam, że tam coś stoi. Aaaa. Dobra. Tu też coś jest i może to podniosę, czy nie? Nie da się chyba. Um, tu chyba ktoś zdedał. Chyba jakieś dwie osoby, nie wiem, nie mam pojęcia. Ty... Nie wygląda dobrze, no dobra. Jak są takie... Jezu! Co to jest? O! O! Nie spodziewałam się tego! O! O, dajcie mi odetchnąć. No właśnie. Ojeju. To chyba się ruszyło przed chwilą, tak? Tak, to się rusza. Chyba że ja już widzę jakieś rzeczy i... Czy mogę... Nie, mogę mu tylko torcza zabrać. A nie, mogę to też zabrać, ale dobra, ja tego nie ruszam. Ja uciekam. Ja uciekam. Okej. Okay. No, mamy kolejny listę, liść, list, którego nie mogę podnieść. O, dobra, witam. Ziomek. Y, pozwól, że cię tam zostawię, okej? Okay? No nie, no nie, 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 nie. Nie, o nie. Szukaj dalej. Dzięki. O, za rzeź, mdlenie, odruch wymiotny. Aha. Yy, dobrze, że się spojrzałam w podłogę, a nie tu. Ale tu są chyba kolejne dwie osóbki. I miejcie sobie dalej imprezę, ja od was pójdę, nie? A, a i w ogóle chcę pozdrowić Wentę. Wenta. Wenta, jesteś kozak i nagrywam to zaraz. W sensie... Aha. Halo? Ej, może ja podgłośnię dźwięki, co? A nie, aha, wszystko miałam mieć na maksa, ale dobra, już mam git. Boję się tam przejść, bo w tamtym korytarzu coś się stało poprzednim razem, ale dobra. Nie, czy to nie? O! O!
O! O! O takich jumpscarach mówiłam na początku filmu. Czemu jestem na cmentarzu? Mm. Czemu mam blindnessa? Zaraz coś mi wysko- zaraz mi coś wyskoczy przed, przed ryjem. Zaraz mi coś przed ryjem wyskoczy. Jestem tego pewna. Zaraz mi coś wyskoczy przed ryjem. O Jezu. Zaraz mi coś wyskoczy przed ryjem. Ja to wiem. Ja to po prostu, kurde, wiem. <laughs> Czemu ja czekałam, aż będzie ciemno w pokoju, żeby to nagrać? Eee. Halo? Nie migaj, proszę. Nie, coś tam będzie za tymi drzwiami. Za tymi drzwiami coś będzie. Czemu nie mogę skakać? Nie mogę skakać nawet. Ja się boję. Dobra, idę przed. Idę. Idę. Aha. Dobra. Co ja mam tam zrobić? Czy tu jest jakiś guzik, czy co? O ja walę, nie? O ja. No nie no. No dobra. Muszę chyba poszukać czegoś. Albo coś się zaraz samoistnie pojawi, nie wiadomo skąd. I ogólnie pobierając tą mapkę myślałam, że będzie bardziej spokojna, skoro fabuła jest taka niepozorna. Ale... A, a ja, nie, myślałam, że się tu zmieszczę. I dalej nie mam w sumie pojęcia, co ja mam tutaj zrobić. Ale spoko, poczekam sobie. Ja. Uuu, powiem wam, że się już dwa razy posrałam, nie? Już się, kurde, dwa razy posrałam w tym odcinku. Yy, co ja mam? No nie mam pojęcia, co ja mam tutaj zrobić. Tu jest guzik. Tu jest guzik. Tu jest guzik. Tam jak... Okej. Mam iść tam. To jest zły pomysł. Tak, wiem, to jest zły pomysł. To jest kibel. Ja mam to zam... Nie. Co ja mam tu zrobić, nie? Nie mam pojęcia. Ale tak mi się trzęsie wszystko przez to ostatnie, że nie wiem w sumie, co mam robić. Znaczy wiem. Y... To była pułapka, nie? To była pułapka, bo ja, pamiętacie, ja nie mam skoku. Nie mam niby jump boosta, ale nie mam skoku. No i co ja teraz mam tutaj niby zrobić? No i ja teraz nic nie zrobię, nie? No do, do po prostu nic nie zrobię. Miałam nie używać F pięć.
Ale muszę użyć F pięć. Yy, aha, ja po prostu sobie w tym stoję, tak? Okej, ale nie używam F pięć dalej. Chciałam tylko to zobaczyć. I dalej nie mam pojęcia, co ja mam zrobić. Yy, nie wiem, czy ja mam włączyć sobie game moda i to cheatować, czy co? Przyznam wam się, wzięłam, użyłam yy, cheatu, ale dobra. Yy, tutaj musi być jeszcze jakiś guzik, nie? Ja w to po prostu klikam. Okej. Aha. Dobra, szybko biegnę. No to fajnie szy- se szybko biegnę, nie? Tak fajnie szybko biegnę. Może nic nie zrobię i muszę, nie wiem, muszę jak najdalej ten guzik chyba kliknąć. Jak najdalej mogę, z jak najdalszego pola. Jestem? I, nie, czy ja muszę wchodzić do każdej z celi? Nie. Nie, nie, nie muszę. Czy muszę? Nie wiem, obawiam się, że... Nie, dobra. Tam nic nie ma. Tam nic nie ma. Tam też, dobra. Nie, ja po prostu idę prosto. Idę prosto, jak coś mi wyskoczy na ryj, to będę się drzeć. Będę się drzeć. Ja muszę powchodzić do każdej z tych cel. No nie, no błagam was. Proszę, ja nie chcę, ja nie, ja, ja, ja nie chcę. Ech. Chyba trzeba. No dobrze, no jeszcze na tym slownessie, blindnessie i wszystkim, co tylko mogę mieć. Powchodzę sobie i jeszcze dostałam, dostałam snapa i się prawie wydarłam. Ale dobra. Y, otworzę sobie snapa na rozstresowanie. No, otworzyłam sobie snapika na odstresowanie i chyba, nie wiem, tam były dźwignie z tego, co widziałam. I... A tutaj też coś jest. Yy, to nie, to nie otworzyło. Jeden, dwa, trzy, cztery i tam jest pięć. Tak, pięć, sześć, siedem, osiem. Nie mam pojęcia. Yy, spróbuję wszystkie ułożyć w tym samym, yy, no, w tym samym ułożeniu. Aha, już są, no to co, no to tak mają być, czy co? Bo nie ogarniam, szczerze mówiąc. Hmm. No i co? No i te drzwi się nie otworzyły, a te drzwi to jest według mnie chyba jedyne rozwiązanie, aż się przestraszyłam. Hmm, no nie wiem. No nie wiem, nie wiem. Hmm, nie wiem, może poklikam te, te liczby, te, jakie liczby, nie? Poklikam to po prostu, może coś się stanie. Wątpię, ale spoko, trzeba próbować. Trzeba, trzeba, trzeba próbować. Ale naprawdę mi się jeszcze łapsko trzęsie od tamtego jumpscare'a.
Uff. No dobrze, jakoś żyję. Jeszcze. Tutaj też jest ta sama klapa, nie? Hmm, no nie wiem, nie wiem. Tam może wejdę, bo nie, no tam nic nie było, nie? Nie, no tutaj nic nie było. Ej, ja... Nie, to też nic nie robi, nic. Spoczko. A może tutaj jest jakiś guziczek gdzieś? No nie ma żadnego guziczka. Ja się boję naprawdę, że jak tam za którymś raz podejdę, to, to coś mi ewidentnie wyskoczy. Ja wiem, że tak jest. Ja po prostu wiem, że tak jest. Ym, tam jest na pewno ten guzik, więc może tutaj wróćmy? Nie, no tutaj się nic nie zmieniło. Dalej światło miga. Dalej pan, panowie nie, y, policjanci nic nie wymienili. Ja, ja, policjanci. Panowie ochroniarze dalej nie wymienili żarówki, więc spoko. Hmm. Ciekawe, czy za którymś razem coś mi naprawdę wyskoczy, czy nie. To jest tylko takie moje podejście do tego. Bo szczerze mówiąc, to yy, poszukałam na kanale Roxe, Roxem B yy, jakiejś mapki, ale nie oglądałam jej, yy, więc się boję, że mi coś zaraz wyskoczy, nie? I naprawdę, <laughs> no kurde, no tu nic nie ma, nie? Tutaj ewidentnie nic nie ma. Więc co ja tam mogę jeszcze zrobić? W ogóle ciekawe, ile trwa ten odcinek i w sumie to powiedziałam to tylko raz, więc może pozwólcie, że się odstresuję i powiem wam, że jak ktoś nie ma dzwoneczka, to warto, bo właśnie dowiaduje się, kiedy są odcineczki nowe. Ja na przykład mam dzwoneczek u Wenty chociażby i dlatego byłam na wieczornym live'ie przedłużanym do tego. Okej, już myślałam, że tu coś tak, coś długo nic nie było, nie? Ale już jest na szczęście. No znaczy nie wiem, czy na szczęście, ale... Hmm. Jeden, może... Hmm. Może te znaczki przy tych dźwigniach coś znaczą, że to jest jeden, to jest pięć, nie no, czy to może cokolwiek oznaczać? Jezu! Pająk na ścianie! Pająk! Nienawidzę pająków! Czekajcie, muszę się z nim uporać. E, przyniosłam sobie kapcia ogólnie, moi drodzy. Już. A, tutaj są mocniejsze kapcie, dobra. Zmienię sobie na mocniejszego kapcia. Um, go jakoś walnę i mam świeżo pomalowane ściany na biało. Przynajmniej tą, bo inne mam na fioletowo. Taki fajny fiolecik, nie? I ja się boję tego pająka, on jest taki wielki, no kurde, no zrobiłabym wam zdjęcie, ale chcę się już go jakoś pozbyć. I napiszcie, yy, nie, zaraz napiszę. Kurde, To jest chyba gorsze nawet niż ten horror. No ja pierdzielę. A, jestem arachnofobem. Dobra. Trzy. Te. Nie, on mi spadł. Nie. Pierdzielę. Jak ja się go pozbyć? Um, rzucę tym laczkiem. Raz. Proszę tylko go, tylko dobrze zgniotło, żeby on mi nie spadł na biurko, nie? Dobrze. Mm, raz. Oj, on jest taki obrzydliwy i taki duży. Raz, dwa, trzy. Celowałam. Jeszcze raz. Hop, poobijam. Raz, dwa, trzy. Razem. Dam sobie raz na ścianę. Ten pająk padł chyba. Mam nadzieję, że to nóg nie podejdzie, bo nie jestem pewna do tego, czy ja go zabiłam. Na pewno. Um, niczego nigdzie nie widzę, więc idę zgasić światło i wracam do gierki. Zgasiłam światło. Wracam do gierki. O, no takiego pająka się nie spodziewałam. Aj, wy pewnie ze mnie kiśniecie, ale napiszcie F dla pająka w komentarzach. A ja tu dalej próbuję coś yy, wykminić. Powiem wam, że coś tam poklikałam i mi się guzik pojawił. O, coś mi wyskoczy na ryj. Coś mi wyskoczy zaraz na ryj. Coś mi zaraz wyskoczy. No. A więc to był tylko sen? Koniec. No nie mogę znaleźć żadnej normalnej mapki z puentą, nie? Ale dobra, jak chcecie, żebym wreszcie znalazła jakąś fajną mapkę z puentą, to zostawcie dwadzieścia lajków, to tak będzie. Więc historia z pająkiem. F dla pająka w komentarzach. Ja już się mogę normalnie napić. Napiję się muszynianki z wami. Pozdro, muszynianka. Hmm. Całkiem dobra woda. Ja was żegnam. Yy, powiem wam, że się przestraszyłam całkiem nieźle. I tak wiem, muszę poprawić tą szyję, że to nie będzie na kremowo, tylko to będzie normalnie na czarno. Yy, to no tutaj pod głową, nie? Uff, dobrze, jesteście super jak coś. Do widzenia.